No i chuj. U nas będzie Lulu, będzie zajebiście.
A, a ja już nagrywam, siemanko.
Siema.
Siema Jeffrey.
Jał, jał.
Siema, siema Piotr.
I teraz ja włączę beat i jał, jał będzie.
Siemaneczko.
I siema Grinaz.
Yo.
Gejdas.
A, oczy, oczywiście Kapusta, Esekil, Kartus, y, Kaktus jest nieobecny, gdyż robi kloca.
Nie zapomnij o... Przemusiu.
No ale zaraz wejdzie.
Ognia!
Nie rura. To nawet się szybko wróci.
Kapusta, możesz powiedzieć, możesz się zadrzeć ognia, nie? Ewentualnie.
Siemanko.
A!
O, intro.
Tak.
Boże, Caitlyn szesnasty level, czternaście wygranych.
Dobra, gramy, gramy, gramy. Nie przejmuj się. No, to ciśniemy. Hmm. Nie pamiętam, co się ładowało w garczku. Okej. Kupiłem sobie tarczę szmatę.
Jestem.
No. To jest jeszcze z nami kapusta. Siema.
Yy, witam.
Witam, witam.
Co tak spokojnie?
Jest dziwne, nie?
A, to dopiero się rozkręcam, powoli.
Zaraz gdzie? O, o, już czara, już czara użyłem, już.
<laughs>
O, znowu?
Nie, na razie idę, żeby tego czara użyć.
Och, och. Och.
Idź użyj czara, to ci ulży.
Już dochodzę, więc wiesz. A nie, nawet w połowie nie jestem.
Kremacjo! Piotr, pokazać ci coś? Je. Ten, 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 ten.
Ścierwo!
Chodź tu, chodź tu.
Piotr, patrz na mój miecz. I jeb. Tan, ten, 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 ten.
Ja da prelek na żyta nim taboj, nim taboj.
Jestem akrobatem. Jebut.
Dobra, chowaj się w krzaki.
Krzaczki.
Chodź lepiej tutaj, ja wolę tutaj.
Żynę, żynę dalej ma, mam.
<laughs> Żyjmy dalej.
Łe, łe, łe.
To masz nieciekawe.
Akrobatem. Akrobatem.
O, to u nas będzie Akali.
Ale kapusta, masz zwinne palce i w ogóle.
U nas będzie Akali.
Do szóstego levela ją ciśniecie, a później buła ją ciśnie.
Ach.
Yy, tak właśnie.
On tylko kół i koniec.
Ku. Chce mi się kichnąć, nie wiem, co zrobić. Kichnąłem. O, wbił!
Ej, first blood.
Brawo Marian.
Merci. Dawaj go, dawaj go.
Nie!
Uuu.
Kurwa.
Już?
O, ta szmata.
Ku.
No nie. Dobra, uciekaj. Kij mu w oko. Ajajaj.
Yy, ładnie.
A. No i panowie, tak się zaczyna właśnie.
Czego ja zabiłem jak?
Nie wiem, ale... Ale nice.
No.
To może tego Silence, Silence się pięć razy od niej odbił, nie?
Silence.
A, no tak.
No. Ale no, to jest easy.
O kurde.
Nie, czego pod wieżą?
To nie ja.
Dobra, fidujcie ją i będzie koniec.
Spokojnie. Dobra, y, ja cofnę. Kupię sobie item, itema. Bot, bot, bot. E, bot cisnął, a jak mid, o mid nie ciśnie.
O.
Ej, już niedaleka padła, ale od wieży.
To ci powiem nice one mahacta. Dawaj garczyk, dawaj. Dobrze, dobrze. Nie ma garczka u nas.
Kurde, nie zdążyłem zabić.
Sysy. S S mi się.
Czekaj, ja poszukam jakiegoś rondelka, może to jakoś będzie.
Dobra, idę. Nie ma garczka.
No.
Tu nie będę ping, nie będę pingował, bo jesteśmy na T S-ie, to...
Slowedy. Tak, tak. Możemy. Oj. Ej, ej, u nich garczyk jest chyba w podwieżą.
Nie mam.
Nie?
Bo też mi się tak wydaje. O, już nie.
O, już nie. Żyje. Jak będziesz wbijał, to mów.
To ty pierwszy jak coś. No w sumie dobra. Nie, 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 nie.
O, shit. O, damn.
A nie chcę tego.
Uciekaj, uciekaj.
Nie, nie, nie.
Tylko Lulu tu pewnie zrobi to kurwa.
Nie mam many, stop, stop.
No jeszcze jednego warda po co?
Uważaj, uważaj.
Albo i tak zrobię.
Nie. Dobra, ja skuję to pułapkę.
Spoko.
Skuję później, jak będzie uciekać.
No, uwaga, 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 uwaga.
Dużego, dużego.
Ale pały.
Kurwa.
Lubię masy. Bardzo szmata, no.
Gdzie jest ta Lili? Czemu?
Top, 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 top.
Krzaczory.
A jesteś.
Uważaj, uważaj, bo tu krzaki są. Chyba.
Nie, nie, ona poszła gdzieś.
To jest S macie.
Uważaj na midzie, jako pusto.
Okej.
Nice!
<laughs> Lol.
Kurde.
Aj! Ju.
A to jest spowolnienie ci dało.
Patrz co za... Brakuje, brakuje. O, jest już. Garczyk jest nasz, ale to nie ma co ryzykować, nie?
No.
Tak mi się wydaje.
Co kurwa?
O! Ładnie, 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 ładnie.
Mm. Tak, no i teraz ją.
Spaliłem Ignite'a. Kaszana. A co, co zrobisz, no?
S S.
Okej.
No vision G G.
Okay.
Ona chce mnie zajebać.
Wait.
Spokojnie.
Ona jest solo, ona jest solo.
Wait.
Dobra.
Wait.
Jest i ulti.
Ja też mam. No, aj, za wcześnie wbiłeś.
Ulti, ulti, ulti power.
Teraz Akali musi paść.
Za wcześnie wbiłeś to.
Wiem.
No ale gówno odpaliłem. Ja pierdykam.
Ja też na ulcie jestem.
Dobra, nieważne.
O, ładnie.
Wieża, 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 wieża.
Oho!
O.
Też Ignite'a mam, zrobiłem.
Dobra. Cofnę.
Cieszę się, że ona ulta nie miała.
Cofnę teraz.
Ale zaraz będzie mieć, to uważaj.
Ty, ja się jakoś leczę.
No idź, idź się cofnij. No. Nie już idę, no, no.
Ale ja na minutę
Idę już na topa.
No ale to weź, to... Ona idzie tam, uważaj, no uważaj.
Uwaga, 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 bo mam plecy robi, no.
dwieście golda nie trzeba.
Nie wiem, czy nie idą na mida. Nie, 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 wracają. Idę, idę spokojnie.
S S poszła gdzieś ta niedalka.
Już szpitalą.
No pewnie tutaj już.
Uważaj. Aj. Dobrze.
A ta Lulu to nie wiem, co ona tutaj to...
Kurde, hardkorowo trzeba upuszować.
Jest Nidal!
Garczek jest,
Nidalka
Jest
garczek jest do
jest na
Nidal!
ściągnięcia.
bocie.
Spokojnie, tylko pusta chodź. Ja pier... No.
Dobrze.
tam się do...
No.
Uważaj, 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 bo będzie szotu. Cofaj, cofaj.
Kapusta, nie dalej, nie dalej, nie dalej.
Uważaj, uważaj, nie! No czemu?
Garczka brakuje.
Teraz ult.
Nie jest.
No!
Ładnie.
Nie złapiemy jej. Nie no, brat.
Ja nie rzucę jej
Czekaj Mariusz, mam już kosę. Powinno być git.
Spokojnie. Ale spokojnie. No. Ja pierniczę.
Teraz mam ulta.
No nie. Nie, fuck. Dobrze.
Nice.
O fuck.
No i nie, nice. No taki low, patrzcie się.
Damy radę.
Nie zabijecie jej. Albo i tak.
No i nice.
Przepraszam.
Tak to się robi na wschodnim wschodzie. Tak. Dobra, wieża, wieża.
Tak jest.
Dawaj wieżę, dawaj wieżę. O shit.
No.
Uciekaj.
No shit, spadacie. Albo jeden, albo drugi.
Uważaj na dzidę, uważaj na dzidę, uważaj na dzidę.
A yeah.
Dalej S S.
Pusta, rusz się do nich, nie widzisz, że ona biega po topie?
Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, uciekniemy.
Dzięki.
No i nice. Uważaj, uważaj, bo dzidę rzuci.
No nie trafisz, czekaj.
Cofam. Uważaj, bo jest tu. Git.
Zostaw tutaj.
O, joach.
Ona tu stoi. Nie, nie ma.
To trzeba będzie żyć. Yy...
Nieźle, fiduj się, fiduj tanku.
Tang.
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 O kurwa, Akali, kapusta nie idź tam.
Tang.
Była iść na bota, ja idę na mida jeszcze.
Spokojnie. Tak na bota ty
Oho!
Kapusta,
idziesz na mida.
Dzięki,
O,
<laughs>
chłopaki.
flashuj się.
naj.
Dzięki!
Uuu.
Yy, Garczyk padł, to nie wiedziałem.
Ale...
Sorry, pany.
Na Kali też.
Jak?
Jej. Shutdown.
Fuck this shit.
No, to słabowe.
Ty, idę tu, ale pewnie nie dojdę.
Jeszcze padniesz, zobacz. Patrz. I... I tak, Mariusz. A!
Ulti, ulti.
Ult.
No nie.
No czego?
Lol, nie rozumiem, Mariusz, ciebie.
Ja pierdzielę.
Gdzie ult?
Tego plastu się nacisnął na ulta po prostu. Chyba.
Uuu.
O!
O! A
Uuu.
Biegnij, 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 biegnij!
jak ona się tam znalazła, jak się kręciło?
Kapusta, pomóż mu.
Dobra, padnie. <laughs>
Nieźle.
Nieźle, panowie. Nie jest źle.
Akali tam idzie. Akali na bota idzie.
No i chuj.
Ciuj. Uuu.
Ja ją mam, nie? Tylko na ulta wystarczy.
O, jest.
Bo jej nie ma.
Uuu, a.
No, mówię, że ją masz.
Easy.
E, azy.
O.
O. Jeszcze jedna koleżanka.
S S, niedaleki nie ma.
Nieładnie.
O, garczek.
Jest i garczyk. O, uważaj, uważaj, cofaj.
A jednak jest.
Cofaj, cofaj.
Silence jest, właśnie. On tam wróci.
O, nie uciekł.
Krymacju. Double. Ładnie.
Kurwa. No i o tak.
Jaka się...
Uła. Yy, pomóżcie tutaj nam idzie, ej. Bo Nidalka jest...
Jaki flash!
Nidalka jest na strzała, a gorzej z Akali. I puszczą mi wieżę, no.
Idę. O kurwa.
Tak. Zabijesz?
Tak. Idę po Akali.
O, tak jest. Tak jest.
A fuck!
Tak jest.
No lol.
Gówno. Dobra, puszymy midę. Ile się da.
To za ten Garen to jest jakiś ninja.
Co?
Ten Garen to jest ninja, bo siedział w krzakach cały czas i czekał na mnie.
Może ma taki style. Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Jeszcze jedną się zdało, o nie chuja.
To mu dam taki snajp.
Dawaj, dawaj. O, plecy.
Ale to lul.
Gdzie ta pała?
To lolu to.
No wiem. Nidalka leci, ej.
Dobra, dobra.
Nie, kapusta, nie, nie, nie.
Help, help, help.
Garen. Lol. Jak on tu siedział?
Oj, chyba przesadziłem.
O, Kali was teraz zamiecie wszyscy.
Fucking shit. Ładnie.
Jaki low mi został.
Fuh.
Yy, oni tu są.
Boże, pięćdziesiąt golda mi brakuje.
Albo na ciebie. Lecę. O nie, nie dolecę.
Jeszcze zabiję? A?
Nie no. Chyba by było za grubo.
Lulu jest na loły.
Oni nasz taki.
Nie. Ucieknie.
No, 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 flash.
No ucieknie, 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 nie mam tylu.
Jeszcze barierę włączyła.
Fuck.
O, jeszcze Garen.
Oj, Garen.
Killing spree. Ciśniemy tu do ciebie.
O Jezu.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie damkę. Double, o.
Kapusta,
Ucieknie.
O Boże!
pasywa.
Czego go nie podpaliłeś?
No i ucieknie.
Czego go nie podpaliłeś? I teraz jeszcze ty padniesz, lol.
Nie miałem.
No patrz, no patrz.
Ur. I ucieknie.
Obydwa ci uciekły.
Ja pierniczę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Człowieku, ogar, podpalenie dwie miałeś. Padł.
Dobrze. Power znowu.
No pozdro.
No nice.
O nie, teraz ja jeszcze.
Garczek low, garczek low.
Ja im dam, ja im teraz dam.
Wbiłbym się w nich, ale...
Takie trzy loby zostawiłem, ja pierdolę.
Fira ma, Fira ma.
No wyleczyła się.
<laughs> Ja pierdykam.
Ale to musi zrobić, nie? Tam do wszystkich chyba.
To jest, to jest normalnie niemożliwe. O nie. No. Nice. O shit.
Dzięki, że mi ktoś zasłonił ulta, nie? W ogóle.
Fuck, same asysty łapię.
Nie pomagasz, to padasz. Padasz i nie masz wszystkich.
Asysty mówię.
No.
O, jeszcze garczek. No, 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 no. Okej.
Easy. Okej, teraz mogę tu ściągnąć.
Bullshit. Gunwo Farmone.
Bo się ładnie puściło.
O, wow.
Dobra, pchamy, kończymy.
S C kill, tak, jest, słusznie. O, o, uuu. Mam ulta, mogę się wbić, ale to teraz mają za dużo.
Ua, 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 ua. Ale jest, jest za proch. Ała. Bu. Low, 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 low. Kurde, ta wieża, jakby tej wieży nie było. O, nice. Dobra, wieżę, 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 bo low jest. Boom. Dobra. Bardzo ładnie. Jeszcze jedną.
Idę na topo odpuszować.
No.
Może by to padło.
Nie ma nic.
Kur...
Uuu.
O, G G.
O, nice.
Dobra, panowie. To dzięki za grę i wiktory.
Aha.
No,
Siemanko.
Bye.
Jakie Wiktory? Ja mam zwycięstwo.
Defeat masz. <laughs> Siema.
Cześć.